Dzisiaj pragnę przedstawić Wam moją drukarkę. Jest to Lexmark X tysiąc sto dziewięćdziesiąt. Jest urządzeniem wielofunkcyjnym. Jej cena waha się w granicach dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Posiadam ją już od pięciu lat i jestem z niej bardzo zadowolony. Urządzenie na górze posiada panel z przyciskami, które pozwalają na kopiowanie bez włączonego komputera. Zaletą jest łatwość obsługi oraz oprogramowanie kompatybilne ze wszystkimi Windowsami, począwszy od Windowsa X P. Minusem jest wkładanie papieru do drukarki. Znajduje się ono na górze. W trakcie drukowania nie można włożyć więcej niż jednej kartki, gdyż drukarka zabiera wszystkie. Należy po kolei wkładać kartki do, do druku. Co do miejsca na tusz w drukarce, jest ono pod pokrywą i można do niego dostać się tylko przy włączonej drukarce. Tusze do tej drukarki są oryginalne i drogie, ale plusem jest, są tańsze zamienniki, które nie wpływają na jakość wydruku. To jest dużym plusem. Jakość wydruku jest bardzo dobra jak na drukarkę atramentową. Minusem jest głośna praca przy drukowaniu. Kolejnym plusem jest skaner umieszczony u góry. Skany są dobrej jakości i są wykonywane w ciągu piętnastu sekund. Szybkość wydruku według producenta to osiem stron na minutę, co w moim użytkowaniu jest wystarczające. A więc podsumujmy. Zalety: niezbyt wysoka cena, oprogramowanie działające na wszystkich Windowsach, możliwość kopiowania bez włączonego komputera, szybkość wydruku i możliwość stosowania zamienników tuszu. Wady: podajnik papieru, dostęp do tuszu tylko przy włączonej drukarce, głośna praca w trakcie drukowania. Dla mnie jest to idealne urządzenie. Dziękuję.